I to jest właśnie to. Nie znasz dnia ani godziny, kiedy spotkacie rybę po drodze. Druga noc za nami. Podczas dzisiejszej nocy w sumie to co się działo?
Dwie burze.
Burze jak zwykle i, i dziwne obiekty pływające jak zwykle. Się kapitan Kowieski wziął za czyszczenie stołu.
Nie wiem, która to może to lepsze?
No tutaj o, skubanko starego lakieru ze stołu.
Dobra, tu pójdę, nie rób tutaj.
Co się dzieje? To do studni. Ale to ekscytujące.
Przygotuj miejsce i
Teraz Maciej zdecydował się przetrzeć to denaturatem. Ale widać te plamy, z które wcześniej lakier był zdarty, takie czarne, brzydkie tutaj.
Dzisiaj e, obieraliśmy stół.
<laughs> Obieraliśmy. Jak ziemniaki tata obierał stół.
Ki. Tak.
To tylko do chloru, no próbę robimy.
Tak to wygląda. Teraz mamy szmatę.
Odsuń się.
Otwieramy coś, nie wiem co.
Chlor.
Chlor.
Ubierać.
Chlor wylewamy.
Oj, to to, to nie próbka, to.
I teraz smarujemy stół.
O, to całą
I hejka!
No, na pewno chlor zadziałał na szmatkę. Szmatka się już wybieliła. Ale czy zadziała na stół? Nie wiem.
Nie wiemy.
Trzeba wiadra albo...
To się nazywa ostatnie szlify. Kupę roboty nas to kosztowało.
Co?
Maciej teraz olejem specjalnym do, do taki. Po sześciu dniach spędzonych na morzu i przy, przy brzegu schodzimy na ląd.
Znowu się pod...
Nareszcie idziemy coś zjeść.
O, kręci nam się.
Trawka.
Mama, to są glony. A nie trawka.
O, to jakaś farma polewu.
O, jeszcze na...
Dobra.
Hello! Hello!
No.
O, który jest na pol.
Obiecane lody. Żeby nie było, nagrane jest.
Najlepsza.
Obiecałam i są.
Maciej pojechał w poszukiwaniu chleba na, na ląd, a my postanowiliśmy z Matyldą wykorzystać okazję i skoczyć na pobliską rafę, trochę zobaczyć, co w niej słychać. Przed nami odcinek ponad dwieście mil, więc z tym wiatrem, który jest i z tymi burzami dookoła, mniemam, że zejdzie nam się około trzech do czterech dni nawet bez schodzenia na ląd, więc korzystamy póki możemy.
Marcel, z złej strony skoczyłeś.
Ale jest czysta woda. Stoimy na dziesięciu metrach, a widać dno.
Tato, jestem!
Mamy małą rybkę, która zamieszkała w tunelu a naszego, naszego strumienia, ponieważ go nie używamy. Ale fajna, tak przyjemna woda, tak cieplutka.
Dobra, wychodzić, dzieciaki.
Soli.
No i postanowiliśmy wykorzystać okazję, dawno nie robiliśmy grilla. W dniu dzisiejszym, to znaczy dzisiejszej nocki, ma w ogóle nie być wiatru, więc zdecydowaliśmy się rzucić na ostatniej wysepce z archipelagu kotwicę i przeczekać, a noc na kotwicy, a noc płynięcie to jest różnica.
Ja puszczę buzię, bo słoną wodę. O tak. Puszczę i wylewam to.
Tym bardziej, że będziemy mogli się bardziej oddalić od cywilizacji, co może skutkować mniejszą ilością łodzi rybackich, ale może to tylko nasze marzenie jest. Później czeka nas etap dwieście mil do kolejnej wyspy. O, dzisiejszy poranek nieco burzowy, raczej bardzo burzowy.
I to jest właśnie to, co my spotkaliśmy wtedy w nocy, gdy nie wiedzieliśmy, co to za obiekt pływający, dziwacznie oznaczony. Zobaczcie, ciągnie holownik bareczkę. W jakiej odległości od siebie? Weź to spotkaj człowieku w nocy i się domyślaj. Co to takiego? Jest tak okropnie gorąco, ale to tak okropnie gorąco, że się nie da normalnie wytrzymać. Nie ma wiatru, więc od godziny piątej rano płyniemy już na silniku, więc już dobra dziesięć godzin. Słuchajcie, z tych nudów wszelakich i braku zajęć zaczęłam przegrzebywać nasze bakisty, no i natknęłam się jeszcze na puszkę garbanzo z, z Las Palmas. <laughs> Także cóż, przyszło mi do głowy, że z garbanzos można zrobić mm, hummus. Nigdy nie robiłam, miałam pasty tahini, na pewno byłaby dużo lepsza, ale zrobiłam po prostu z czosnkiem, z oliwą, e, trochę cytryny i, i wyszło. Mimo że Thermomix przestaje mi działać i funkcjonować, bo e, rozłącza się co chwilę i styki nie działają i oczywiście wilgoć go zżarła, zżarła jego elektronikę od środka, ale jak trochę postoi, wyschnie między użyciami, to daje jeszcze radę. Tak wygląda nie do końca może apetyczny hummus, <laughs> ale w smaku jest naprawdę ok. A tutaj jeszcze e, pod ściereczką wyrasta nam ciasto na, na jakiś, nie wiem, na jakiś chlebek. Chyba to jeden z trudniejszych przelotów, jakie przyszło nam tutaj wyrzeźbić. Przez te nasze trzy lata ostatnie. Dzisiaj mija właśnie trzy lata, kiedy ostatni raz uściskaliśmy się z naszą rodzinką. Pamiętamy to doskonale, poleciliśmy z Malagi do Polski pozamykać ostatnie sprawy przed naszym wypłynięciem dookoła świata. Jacht zostawiliśmy w Cartagenie hiszpańskiej, już zwodowany, bo wtedy stał jeszcze w Astilleros. I, i tak to. I wróciliśmy trzeciego listopada do Hiszpanii i stamtąd już popłynęliśmy. Czekaliśmy na dobry wiatr na Gibraltar, z Gibraltaru dalej na Wyspy Kanaryjskie i tak poszło. Dzisiejszej nocy mamy okazję e, przebywać w istnym Armagedonie rybackim. Wszystkie te łodzie wokół nas ciągną sieci w wodzie. Niektóre są bardzo blisko. Te światła takie bardzo ostre, jaskrawe są na boku każdego z tych statków, natomiast tył jest jakby oświetlony przez dwa inne światła. No i tak zgaduj, zgadula, zgadujemy sobie, w którą stronę płyną i, i co ciągną za sobą.
A między innymi omijamy również rafy, które tutaj już licznie występują w tym miejscu. Więc czeka nas bardzo interesująca noc. A, jeszcze nadciąga burza oczywiście. No i wczoraj wybuchł wulkan, także dzisiaj było całe niebo posłonie-, zasłonięte taką mgłą, jakimś pyłem. Więc nie było dużego słońca. A to już dzieciarnia się rozłożyła. Śpi kapitan czuwa. Na tym na przykład statku chłopaki słuchają muzyki.
Co?
Ale widzisz, to się wydaje, jakby oni z przodu ma-, mają tą sieć rzuconą. Widzisz?
Na rufie jest lina, widać.
To jest tak megaśnie męczące domyśleć się, co ten wiatrak oznacza i z której strony, co on, jak on robi, czy on już ma te sieci, czy on jeszcze nie ma, czy on na nas płynie, czy nie na nas. To jest tak trudno określić w nocy, po tych światłach, które są po prostu wszędzie. Środek nocy, a my tu musimy walczyć z burzą. Zwinęliśmy żagle. A o poranku kolejna ucieczka przed...
Nie słyszę?
Nie mówię, że o poranku ucieczka przed burzami. Tam duży rybak jest po lewej.
Dzisiaj bułeczki.
Tak nie trzęść kamerą, tak.
Bo po burzy zawsze kiedyś wyjdzie słońce. Juhu!
No na razie go jeszcze nie widać, ale może kiedyś.
Pada deszcz. Mama,
Dobra. Chciałam koszuleczkę.
My dopłynęliśmy do wyspy Balitung, a, czyli jakieś pięćset pięćdziesiąt mil za nami. Ja nie wiem, jak ja obliczałam tą naszą wyprawę do Malezji, że ja liczyłam, że to będzie siedemset sześćdziesiąt mil, a my dalej mamy <laughs> co najmniej trzysta do zrobienia. Więc to było bardzo, e, mocno optymistyczne z mojej strony. Trudna to była przeprawa. Ile nam zajęła?
No i
Ponad, ponad tydzień. Dobra, lecę już.
dzisiejsza noc ciężka była.
Bardzo ciężko.
Rano złapał nas sztorm, burza tropikalna.
Tak. W nocy, e,
W nocy była burza z piorunami, ale nie była tak silna.
też, ale tak nie wiało, a ta przywiało.
Ale rzeczywiście otaczało nas mocno. Baliśmy się, że nas uderzy piorun. Jakoś się udało, ale rano było bardzo źle.
Tutaj musimy uważać. No, A kuźwa już nawet poleciało. No już poleciało.
Taka to... Zobaczcie, jaka jest cudna woda.
Tak, wyślij, wyślij.
Mmm, zejście na ląd po tygodniu.
Mm, dla ciebie po tygodniu, ja już dzisiaj schodziłam.
Idziemy.
Nie znalazłam ich.
Nie? Znalazłaś czy nie znalazłaś? Nie ma Maurycego?
O, tamten statek stoi.
Tak, jest statek. Dzieciaki się bawią na plaży.
Dwa, trzy, dwa.
Marcel! Boże, puszczaj! Cały jesteś?
A, nie walnąłem. Nie, nie walnąłem, nie dotknąłem nawet.
Walałeś się? O!
<laughs> Ja specjalnie tak chciałem zobaczyć waszą reakcję.
To było głupie. Idź ty, czubku.
Jezus Maria.
Puszczaj! Puszczaj! Jezu!
Żeby za późno.
Ja zawału dostanę!
To, ale fajne. Trzy, dwa, puść się.
Maciej nam przywiózł nowy owoc.
Maurycy, trzeba przynieść to i poukładać.
Bo ona trochę zwierzak.
Nie da się.
Trochę wygląda jak truskawko kasztan.
No właśnie. Normalnie.
Orzechy.
Tak. W środku ma nasienie.
Normalnie.
No zobaczymy.
I
Normalnie maliny
O tu.
co to się je?
orzechy.
No nie, normalnie gryziesz.
Oto?
O.
A to jest jak malina orzech.
Orzechy.
Ojej.
No co? No fajne.
Bardzo udany przystanek nam się trafił. No mówię ci, że coś cieknie. Balitung. Tak, bardzo dużo nam poszło ropy podczas ostatniego pięciu, pięciuset pięćdziesięciu mil, pięćset pięćdziesiąt mil. Maciej udał się też na lokalny rynek. Tutaj poznał takiego Szkota, który od dziesięciu lat mieszka na wyspie i go podwiózł po paliwko.
Żenił się z nią.
Ala powiedziała, że lubi zaglądać do naszych koszyczków, jak była u nas, odwiedzała nas na Bali, więc Ali pokazujemy, to są przepyszne pomarańcze lokalne. Mamy manguski, mamy trochę ananasów, Maciej zdobył, pomidorki, arbuza w kącie, banany, pakę żółtych i pakę zielonych, tak? I jeszcze tutaj mamy niedojrzałe. Dzieci zaprzyjaźniły się z właśnie z dzieciakami Aleksa. Chłopiec ma dwanaście lat, jest o rok starszy, a dziewczynka Nie chcę skłamać, ale siedmioletnia chyba, tak mi się wydaje, że rok starsza od Marysi. Bardzo fajnie się wczoraj bawili, więc dzisiaj zaprosiliśmy ich do nas na łódkę. Więc zaraz spodziewamy się gości. Wiele czynności, które wykonujemy na jachcie, są ze sobą ściśle połączone. I tak oto w nocy padał, e, przyszła burza i było dużo deszczu, więc Maciej wpadł na pomysł, żeby złapać w naszego dinghi e, wodę, deszczówkę. Więc mając wodę, mogliśmy zrobić pranie, a jak zrobiliśmy pranie, to e, mogliśmy wyczyścić również tekę, naszą podłogę. I tak to właśnie jest. Jachtowe życie. Wybrałyśmy się, żeby zobaczyć e, pobliskie skałki. Woda idzie w dół.
Już dobrze.
Ale fajne to jest. Idziemy zobaczyć. Dzieciaki się bawią
Baba już!
na drzewie. Dzięki, Marysia. Co robisz? Co? Paniu, ja nie dam rady tam przejść. Nie dam rady, Bączku.
Syr się.
Nie! Właśnie natknęliśmy się na jaszczurkę, która płynęła w wodzie. Tam siedzi na skałce przy gałęziach.
Natkaliśmy się na węża.
Nie jest wąż, to jeszcze.
Maurycy! Uważaj, proszę!
Się.
To jest powód, dla którego tak ciężko nam się tutaj wygrzebać z tej wyspy. Dzieci mają towarzystwo. A jeszcze dzisiaj dołączył jeden chłopczyk. Widzisz tam? Fajne te skałki.
No można popłynąć, to chyba to.
Można, no. Ale ja tu włazić pod tym to nie będę.
No co ty, Fajnie,
Zobaczcie, to takie miłe. Dostałam od Rosy tutaj na urodziny. A, nie mogę otworzyć.
Ja otworzę.
Dobra, Marysia otworzy.
Tak?
Przyszliśmy świętować moje urodziny, ponieważ jutro wypływamy i już nie będziemy mieli okazji być w najbliższym czasie.
Czyli dzisiaj jakie są twoje urodziny?
No tak przesunęliśmy je troszeczkę. Jeszcze nie są dzisiaj, ale już...
Dobra, otworzę mama.
Okej.
Mama otworzy.
Poczekaj. O, wow.
Bardzo
Co to jest?
Sukienka chyba.
Sukienka. No, Marysia?
Poczekaj, ja nie będę jej wyciągać, ale to jest chyba sukienka.
Czemu nie wyciągać?
Wow. Wyciągać?
No, dajesz, musimy zobaczyć.
O, jak ona szyję, ale pięknie.
Nie mogę wziąć świeczki. Okej, trzy, tak.
A wschodzie słońca ruszamy dalej w drogę.